Siemaneczko na kanale. Dzisiaj nowy dzień i dzisiaj robimy drenaże. Tutaj przyjechałem, bo tutaj trzeba poprawić rury w środku, które są. Wczoraj był odejmowany jeden krąg, bo tu wszystkie kręgi, wszystkie studzienki, które tutaj są na polu, za wysoko stały i trzeba było trochę zmodernizować to, żeby nie wadziły przy maszynach. O. Teraz trzeba zobaczyć. Tutaj mówi, kurczę, tutaj mówi, że trzeba obniżyć rury. A są te, no. Trzy rury są. I trzeba będzie je... A tu wody nie ma, kurczę, mi woda jest potrzebna. <laughs> Muszę poszukać wody teraz. Gdzie ja wodę widział? W studzience. Kurde, chyba tam była woda. Tam dalej. Woda mi jest potrzebna do mieszanki cementowej. Tutaj muszę wyskrobać. O, młotek mogłem wziąć, kurna. No, trzeba wyskrobać ten beton spod spodu. Czy to ziemia jest, nie wiem. I zabetonować od nowa, nie? No, dobra. Kurde, gdzie ja wodę widział wczoraj? W studzience, już nie pamiętam. Tam jechaliśmy, tam było pusto. Tam było pusto. Dobra, muszę jechać wody szukać. Przyjechałem w drugie miejsce. Kurde, się przewrócę przez te bruzdy. I tutaj mamy wodę. Tu jeszcze nie zasłonięta studzienka jest. Też ją trzeba pokleić. No. Na zewnątrz pokleić. Ale jest woda. O kurde. <laughs> Jak nisko. No dobra, trzeba tam zejść. Zejść, nagarnąć wody. I wymieszam wtedy mieszankę cementowo z wodą. Zaprawę zrobię. I tutaj trzeba właśnie zalepić tutaj to dookoła cementem, żeby piach nie wymywało do środka, nie? Bo zaraz trzeba będzie czyścić studzienkę w środku. Kurde. Dobra, to tutaj zrobić tą studzienkę, tam te rury poprawić. Na wczoraj tutaj działaliśmy właśnie, wszystkie te studzienki, co właśnie są, nie, to wszędzie były właśnie zmieniane, odejmowane, był jeden krąg. No. To właśnie tutaj te co woziłem wcześniej, nie? Przez całe pole, to tutaj przez całe pole tam do końca, przez asfalt i tam aż do tej niskopodwoziówki. <laughs> No nic, dobra. Zabieram się do roboty.
Dzisiaj roboty pełno, 10 srok za ogon. Byłem rano na drenażach, potem załadunek nawozu, a teraz wożenie na niskopodwoziówkę, która tam stoi. Kurde. Nie ma, nie ma, jakby ktoś się pytał dlaczego tak, a nie inaczej. Nie ma ciągnika, żeby podciągnąć tą niskopodwoziówkę do miejsca tych kręgów od studzienek, więc ładowareczką wożę z miejsca na miejsce. Kawałeczek jest, nie powiem, bo to jest jakieś 1,5 kilometra stąd w jedną stronę, nie? To tak jak na wolnym biegu, to trochę to schodzi. No nic, już niedługo koniec pracy, akurat dwie studzienki i do domu. Robota złota. Choćby chciał szybciej pojechać, to nie pojedzie, no bo zaraz i buja na boki. Taka mała ładowareczka to... O kurczę, i zaraz właśnie takie są hece, że i podskakuje do góry. Trzeba powoli jeździć, jechać, no. No i dobra, tak musi zostać. Bo myślałem, że więcej wejdzie, ale no niestety, chociaż mogę jeszcze trochę dosunąć do łyżki, żeby lepiej przylegało. I z drugiej strony postawię tak samo i już. No i powrót mamy. No i tak jak mówiłem, dwa kręgi przywiozłem i koniec. Koniec roboty. Jutro nowy dzień, nowe wyzwania. No nie pogoni, nie pogoni.
Dobra. Zaprawa zrobiona, dobrej jakości produkt mamy tu, kilkuletni. Dobra, to tylko to mi jest potrzebne. Cały dzień dzisiaj na wykopkach Krzysztof będzie. O, dobra. Skąd tutaj by zacząć, żeby było dobrze? O, tu chyba zaczniemy. I tu szczelinę trzeba będzie połatać, żeby była szczelnie. Tu jest z tej strony. A gdzie ja to widziałem? A tam chyba z przodu. No, tam z przodu trzeba będzie od środka połatać. Bo jak wyciągałem wczoraj kręgi, to jedne, dwa były sklejone, znaczy nie wczoraj, jeszcze wcześniej. Dwa były sklejone betonem i nie można było ich rozłączyć. Dopiero po wycięciu betonu od środka dopiero dało się to ruszyć. Tam będę musiał teraz to pokleić, nie? O, bardzo dobra robota. Nie musi być dokładnie, aby było zaklejone. Dobry klej. Kurde, trochę spadło. Nie ma co się marnować. No, ja później będę jeszcze raz mieszał. Trochę z piaskiem. Będzie dobrze się trzymało. Dobra zaprawa, powiem wam. Mimo swojej już utraty ważności, bo ten woreczek już tam miał parę lat, to nawet nieźle to się trzyma. No, super.
Kurna, <laughs> wypada. Ja pierniczę. Nie marnuj, Krzysztof, materiału. Bo to się jeszcze musi przydać. O. Ja wiem, trzeba by było wodą spryskać, żeby się lepiej trzymało. Nie mam czasu na takie rzeczy. Trzeba to zrobić teraz i trzeba jechać następną rzecz zrobić. To i tak zaraz przyjadą, to zasypią ten dołek ziemią i nie będzie widać. O, tak. Ładnie to się klei. No. Kurna, klej się. Nie spadaj. O. Z gliną lepiej, patrzy, się trzyma. Trochę przeczyścimy, żeby to miało przyczepność dobrą. Szef przyjedzie, zobaczy, mówi, powie, że Krzysztof, bardzo dobra robota. O, pochwali.
Nie wiem, czy jeszcze od środka tego nie zrobić, bo tu jest brzeg taki wyryty. Kurczę, może by tam zaszpachlował jeszcze tutaj od środka. Wizualnie to dobrze wyglądało. Nie mam pojęcia. No bo i tu wystarczy tylko. A potem muszę jeszcze dotrzeć na drugie pole i pomóc rozkładać rury drenażowe, bo tam będą kładzione. Dzisiaj jakieś pół kilometra rur drenażowych trzeba rozprowadzić po polu. Jakiś czas temu na tym polu, co teraz jestem, nie na tym, no nie, faktycznie nie na tym, na tym, co będę za jakiś czas. Kilka lat temu, jakoś na początku, jak tutaj zacząłem pracować, to właśnie rzucili mnie na żywioł do kładzenia drenów. To pamiętam wtedy jakieś 20 kilometrów. 20 kilometrów rur rozwinęłem i ułożyłem w dołach, żeby woda mogła spływać. Kurde, 2 tygodnie pamiętam, dzień w dzień, od rana do wieczora. Było roboty, nie powiem. Ładnie, ładnie się to zrobiło, nie powiem. No, jeszcze tylko tutaj załatamy.
Nie oblatuj. Dobra. Tu zalepiłem, ale patrzę, zostało mi jeszcze troszkę cementu. Znaczy tej zaprawy cementowej. Chyba zrobię tutaj od środka jeszcze zakleję. No. Żeby nie było tu, że tylko tu się zajęłem. Dobra. Studzienka poklejona. Robota zakończona na tym polu. Jadę teraz na drugie pole i tam będę kładł rury drenażowe. No, także czeka mi trochę rozwijania przy rurach. Rów wryty. Jakieś będą dwie rolki. Dwie rolki chyba, bo trzy nawet. O, już się poobwalało, kurda. Zobaczcie, już woda podchodzi. Wykopany rów i już woda. Na głębokości gdzieś 80 cm. Kurczę, miarkę zostawiłem tym na ładowarce. I tam też już jest, ale najlepiej jakby już rozkładał i przysypywał, bo chodzi o to, że ten piasek jest luźny, zruszony przez łyżkę i on teraz już tutaj będzie się obsypywał, nie? O, nieraz bywa tak, że po wykopaniu rowka 20 minut, może mniej, i pół <laughs> rowu wody jest. Tu jeszcze w miarę, bo jest piasek ładnie. Koparko dużo robi. No, wodą podchodzi. Wodą podchodzi już. Nieraz czasami się zdarza, że są jeszcze dreny stare, starego typu, po niemieckie tak zwane, gliniane. I ten. No i wtedy trzeba, jeżeli jest drożny rura, no to trzeba doprowadzić, bo to się zaraz obsypie. Trzeba zasypywać, no ja pierdzielę. Chyba będę rozwijał rurę, bo zaraz tutaj się obsypie więcej i będzie problem. Tu już też obsypuje się. Ale tu glina jest. <laughs> Bo na przykład on kopie koparko, a ja idę za nim zaraz za łyżką i równam szuflo jeszcze, nie? Żeby na gładko było. Żeby jak wąż się położy, to żeby nie było garbów.
Wezmę chyba rozwinę tą rurę jednak, bo zanim on przyjedzie, to tutaj pozawala mi się ten kanał. Jeszcze pójdę chyba po drugą rolkę i wtedy połączę dwie, znaczy jedno rozwinę, włożę do doła, końcówkę zostawię i drugą rolkę podłączę pod to i będzie git. No szkoda, żeby się zasypało, a potem trzeba łopatować, jak się obsunie ziemia. To już tak za wesoło nie jest. Lepiej to zrobić od razu, rozwinąć, a tam później można wyrównać łopatką pod rurę po koparce.